Drogie dziewczyny bliźnięta, drogie chłopaki bliźnięta, dzień dobry lub dobry wieczór. Dzisiaj przyjęłam taką konwencję, że przygotowałam wcześniej karty i czytanie będzie krótsze dla osób, które wolą krótsze przekazy. Więc zaczynamy. Dla bliźniąt w relacji są pierwsze dwie karty i to jest bardzo niecodzienne zestawienie, bo piątka monet z kartą gwiazdy. A dla bliźniąt, które są pojedyncze, mamy same buławy i zaraz Wam powiem, jakie jest moje takie pierwsze odczucie, bo jest i trójka buław, i dziesiątka buław jednocześnie, więc tutaj jest historia, która mi się gdzieś w głowie pojawiła. No to zacznijmy od bliźniąt w parze. Jeśli jesteś w parze, to w tej specyficznym połączeniu, tak jak powiedziałam przed chwilą, w piątce monet mamy takiego pieseła zmarzniętego, stojącego na śniegu, któremu zimno w łapy, który marzy o tym, żeby tam gdzieś za tym okienkiem, w tej burzy śnieżnej stojąc, gdzie tli się takie światełko dające nadzieję, że tam go ogrzeją, przytulą, dadzą nowy dom, być może też wyleczą. I tu a propos wyleczenia, a w karcie gwiazdy mamy płodność, twórczość, kreatywność, robienie czegoś z pasją, bycie gwiazdą, jak sama nazwa mówi. No to może ktoś marzy o tym, żeby się jakaś udręka skończyła na poziomie albo emocjonalnym, albo zdrowotnym. No i tutaj chodzi mi po głowie myśl, że w jakimś związku jest wyczekiwanie dziecka. I to się nie materializuje, ale być może da się coś zrobić, żeby się to dziecko pojawiło. Natomiast pamiętajcie, że ja tutaj nie jestem od dawania nikomu fałszywych nadziei, tylko karty są lusterkiem, w którym my się przeglądamy i zastanawiamy nad naszą obecną sytuacją i myślimy, co dalej można z tym zrobić. I być może tutaj ktoś może z tego niedostatku wyjść poprzez zasięgnięcie oczywiście porady fachowca w tej danej dziedzinie. W tym wypadku chodzi o dziecko. Druga sytuacja, że na przykład ktoś nie ma weny, utracił jakąś chwilowo power, chęć do robienia czegoś właśnie kreatywnego. Wiecie, można kreatywnym być i pisarzem, i malarzem, i osobą, która majsterkuje. Też można robić to w sposób kreatywny, więc tutaj może być to bardzo szerokie. Ktoś być może miał jakiś gorszy czas, a teraz z tego gorszego czasu chce wyjść. I tak ja bym to widziała w tej pełni.
Dla bliźniąt w relacji. Natomiast dla bliźniąt nie w relacji, ktoś w energii dziesiątki buław może mieć serdecznie dość sytuacji, w której jest obecnie. I są dwie możliwości. Po dziesiątce buław nie ma już 11 buław. To jest taka krańcowa sytuacja, kiedy czujemy, że zasługujemy na więcej, że być może za mało zarabiamy, że być może mamy za mało w dziedzinie emocji w swoim życiu codziennym. I tutaj ktoś tupnie być może nogą i coś z tym zrobi, ponieważ w trójce buław w karcie nazywanej kartą bramy ktoś być może już od jakiegoś czasu przygotowuje się do przeprowadzenia tej ważnej zmiany i to może właśnie dotyczyć zarówno spraw materialnych, jak również spraw uczuciowych, a nawet i uregulowanie tych spraw materialnych albo tego swojego poczucia, że jestem we właściwym miejscu i we właściwej pracy, też oczywiście może w przyszłości wpłynąć na poprawę na polu Waszych emocji. Więc to by były karty dla bliźniąt. A teraz jeszcze na koniec zagadka dla Was. Co lubią twórcy na YouTubie? Twórcy na YouTubie otóż, moi mili, lubią suby, lajki, komentarze, podbicia, jeśli używasz aplikacji YouTube'a, wsparcia na YouTubie lub też na Buy Coffee To. I z tym Was zostawiam. To życzę Wam spokojnej pełni i do usłyszenia na nowych czytaniach. Pa, pa.